Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Rome Total War. Jedyneczka, jak to klasycznie, tak gramy. Mm, ostatnio skończyliśmy na tym, że pokonaliśmy tutaj Kartaginę na ich rodzimych terenach. I teraz y, mamy wybór. Znaczy nie, w sumie mamy z nimi sojusz, to możemy ich olać i albo ruszyć tutaj na Kartaginę i zdobyć sobie tą wysepkę, później z której przeprowadzimy desant na Hiszpanię, co w sumie miałbym w planach, albo pójście tutaj i pokonanie tych. I pójście aż do Egiptu. I to mnie bardzo zachęca, żeby przejść tutaj do Egiptu i zdobyć Gizę, tak? Giza to się nazywa stolica, co nie? Czy jak? To jeszcze inaczej się nazywa. Giza to tutaj, gdzie są te piramidy, a tu jest Aleksandria. Tak. Ale no, wracając. Y na razie się rekrutujemy tutaj. Ostatnio mieliśmy też wybuch wulkanu, więc musieliśmy... Nie mamy ciekawej sytuacji tutaj. Mm, jeszcze jacyś bandyci mi tu stoją. Yy, zrekrutujcie jakiegoś, jakieś chłopstwo, o. Niech będzie trzech. No i dobra. I myślałem, czy też na przykład nie pójść na Rzym. Jak mamy bardzo blisko Rzym, kto powiedział, że nie możemy tam zaatakować? No to tylko moje takie, może nie spostrzeżenia, tylko takie plany. Yy, dobra, na razie trzeba poogarniać resztę rzeczy. Tu w handel trzeba iść. Yy, w Kartaginie, o, za chwilę wybuduje się akademia, to bym wybudował, nie wiem, drogi, farmy. Chociaż też bym pod wojsko tutaj chciał podejść trochę. Dobra, ale na razie na tyle. Tylko zobaczmy, czy są dobre podatki. Okej. Tutaj jakie są podatki? Okej. Okej, okej. No i dobra. Możemy kończyć turę. E, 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 e. Dobra. E, co tutaj mamy? Co to jest za informacja dla nas? Czy to jest ziemia niczyja, czy... Na chwilę obecną jeszcze tak, jeszcze ziemia niczyja, ale jest oblężona. Koniec tury. Zarobiliśmy, akademia wybudowana i wojsko.
Tu jest git, tu możemy tylko to. No i bym ruszył tą armią.
Sir! Imperator!
Najwyżej zostawił jednych, żeby pilnowali.
Forward!
A i zmniejszyć oczywiście podatki. Kurczę, to nic nie daje.
Orders! General! Move out!
O, i od razu lepiej.
Orders! Forward! Attack! Victory! Engage the enemy! Attack!
Kurczę, nie mogę ich zaatakować. To są jakieś resztki, ja bym chciał to dobić.
Fleet ready! Aye, aye, Captain!
A wy na przeszpiegi.
Yes, Captain!
Dobra, główne jednostki.
Imperator!
Aha, oni mieli chyba tutaj przyjechać, co nie? Do nich. Bo ich nie, nie bez powodu rekrutowałem.
Sir! General! Sir! March! Out of move, sir!
Dobra.
March!
Tak to tu wygląda. Tutaj rekrutacja, tutaj oczywiście... O, tu są wysokie podatki. O, no to... No to dobrze. A, nie to, tylko sprawdzajmy miasta, gdzie coś się nie buduje. Tu jeszcze ustalimy kogo. O, i od razu lepiej, dobra. I możemy chyba kończyć turę znowu, więc za niedługo szykuje się pewna bitwa na pustyniach.
Orders?
Niech tylko wsparcie przybędzie.
Moves depleted, sir! Orders? Move out!
I ruszajmy.
Prepare for battle! Victory! Sir!
Tylko, a wy nie możecie?
Sir! Attack!
Dobra. I atakujemy. To bym tylko wywalił. No i od razu na miniaturkę będzie coś. No ale dobra, wracając, bo my tu nie przyszliśmy robić miniaturek, tylko walczyć z wrogiem. Tutaj stańcie. I teraz tak, wy jesteście po tej stronie, czyli wy biegnijcie tam. A wy biegnijcie tutaj.
Units! Double time!
Kurczę, miałem zaznaczonych tamtych. Dobra, chciałem mieć miniaturkę taką. Dobra. Oni idą czy nie? Oni stoją, dobra. Podbiegnijcie tutaj. Tamci bym chciał, żeby podbiegli z tamtej strony. Mają tylko jedną kawalerię. Okej. Jednych z mieczami takich. I dwóch chłopstwa. A to ostatnie to co to tam jest? To są procarze? Tak, procarze. Okej, dobra. Biegnąć. Dobra. A wy podbiegnijcie tam jeszcze z tyłu jakoś. Ja bym chciał wykorzystać jak najbardziej teren, żeby być wyżej. Patrzę, że nie mają tu dużej jakiejś armii. O, a jednak czekajcie, czekajcie, bo tu ktoś się ukrył. To są... Kurczę, nie widzę. To też jest piecho... To nie jest ten, to jest milicja. Aha. A, bo mają te, dobra. Ja się zastanawiam, czym się oni różnią od tamtych. O. Szykuję się. Wiecie, w poprzednim odcinku widzowie zbytnio miniaturek nie było, to trzeba jakieś porobić. O, łucznicy będą mogli już ostrzeliwać, dobra. W kogo ostrzeliwują? Będą się dawać wystrzeliwać? W sumie tak też można, no możemy stać i ich wystrzeliwać. Nam się jakoś chyba nie śpieszy, no, z nimi.
No to na spokojnie można ich ten pokonać. Kawalerią można by było też wjechać i by ich się ten rozgromiło. A przy okazji expa dostaną moi łucznicy. No i skończyło się. To możemy wrócić i podejść trochę bliżej. A teraz wy. Tutaj podjeżdżamy. Aha, dobra, szykuje się woj-, bitwa. Dobra. Wyszarżować tu, wyszarżować tu. A my na nich. Albo jak wy się ustawiacie? Od boku. O! Uuu, dobra.
Great gods be...
Oho, już?
The enemy army is in flight. Pursue them and drive them from the battlefield.
Dobra. Wyłapać wszystkich. Nie pozwólcie uciec nikomu. Pokonaliśmy ich generała. No tu pokonani. Dobra, pokonani. I teraz tylko tam zostali. Aha, tego jednego chłopka nie mogą pokonać. Dobra, to widzimy się, widzowie, jak już go pokonają. No.
Victory! Out of move, sir.
No i pokonani.
Sir!
No i teraz możemy ruszać na ich kolejne miasto. Więc pomijamy turę. Dostałem tysiąc od Senatu. O, jestem popularny w Senacie. O, no to zobaczmy, jak tam nasza popularność w Senacie wzrosła. Zapomniałem, że to tutaj jest Senat. Eee, misje. Uuu! Zdobywamy popularność w Senacie. Nie, czekajcie. To jest miejsca w Senacie, co nie? To jest popularność, a to są miejsca, co nie? Tak to mam rozumieć, czy...
Mm. Uznajmy, że tak. Nie, no to dobrze. Aha, blokują nas.
Fleet ready! Attack! Victory! Attack!
No i już po nich.
Victory! Set sail!
I się podrekrutujmy. No i dobra. E, to my tutaj na razie stoimy i czekamy.
Aye, Captain.
O, albo ktoś inny to przejmie. Nie, dobra, nie przejmie tego. No to co? Następna tura, idziemy pod Rzym. Znaczy pod Rzym. Pod ten. Mega wysokie podatki. Jest, jest, jest. I idziemy pod y, Egipt. To mijamy turę. Wiecie co, tak patrząc... Nawet dobry generał, a gdzie będzie? No, oczywiście, że w stolicy. Y, mieliśmy pokój z Galami. Bardzo krótki pokój. O, a co to jest? Jakaś taka... Aha, on... Okej, jakaś taka daleka ekspedycja widzę. Y, a mój gdzie jest?
Yes. I shall speak with him at once.
Miałem z wami chyba jakiś... A sojusz to, to i to podpisać. No i git. To wcale nie tak, że my ten sojusz urwiemy z czasem.
Honor. Out of moves. Out of moves.
Jeszcze tutaj z nimi podpiszemy jakieś umowy. No i dobra. Nawet dobrze mamy widok na to. Mhm. Nie mamy żadnego stanowiska. Nie jesteśmy może w, w Senacie, ale problem, że nie mamy żadnych stanowisk, które chętnie by nam się przydały. Aha. W Syrakuzach jakieś niepokoje. O co wam chodzi? Przecież dobrze się żyje w Syrakuzach. No wulkan czasami walnie, ale czy to moja wina?
March! Attack!
No mi się nie wydaje.
Victory!
Dobra, to na automacie może zagramy.
Victory!
Mogłem ich pokonać całkowicie.
Out of move, sir.
Tak to będą nam jeszcze truć dupę.
Orders?
Ale dobra.
Ready to sail!
To co? Następne pominięcie tury.
Uuu. A, moral. A nie. A nie, morale, dobra. Dobry obrońca, menadż-, menadżer. Zarządca. Ale mamy już za dużo tych ludzi.
General! Prepare for battle! Besieging settlement, sir!
Dobra, wybudujcie, wybudujcie to.
Settlement under siege, sir!
I pozwolimy im się rekrutować przynajmniej.
Orders?
Aha, moja armia jest pełna. Jakieś wsparcie by się niby przydało.
Ready to sail! Attack!
Pokonajmy piratów.
Victory!
I popójmy tutaj kontrolować morze. Już nic nie trzeba budować. O, i znowu Syrakuzy są wesołe. No i płaćcie większe podatki, jak jesteście weseli. Mm. Ja bym to wziął. O. To jest... To będzie Saturna. Oho, w stolicy się nie cieszą. Ojej, oj. Normalne podatki. Dobra, dobra, rekrutować się. Pomijamy turę. Kurczę, zaatakowałbym Rzym, ale nie jestem pewien, czy jestem na to gotowy.
Your Honor, I shall speak with them at once.
Na atak na Rzym. Nie, nie, my nic sobie nie da, będziemy dawać. Z nim mamy jakieś umowy, czy nie? Nie.
I shall speak with them at once.
No to niech...
No more moves.
Mi... Aha. Nie podoba im się. No i mi się jakieś rzeczy nie podobają. Tam znowu... Aj, no dobra.
Ready to sail!
Połączmy tę armię. I niech się podrekrutują tu. A i może lepsze statki zróbmy. Tak z dwa. Ile to będzie się jeszcze trzymać?
Imperator!
Trzy tury. No dobra, przeczekajmy to. Widzimy się, jak będzie bitwa, albo coś ciekawego się podzieje. O, zdobyliśmy to.
Victory! Settlement captured!
Dobra, teraz się nie opłaca tego plądrować, jak to zdobyliśmy pokojowo. Dobra, Galowie nas niszczą na północy. To nawet już bez cięcia już wam powiem i pokażę.
Kurczę, znowu coś się w podatkach nie podoba, no. Oni mnie... Patrzcie na to. Galowie odbili sobie, uratowali Pad... Padwonium i atakują Aretunin. O ja cię. Dobra, trzeba przyjść z pomocą ewidentnie. Bo oni się tam nie utrzymają, oni padną. Ro- rodzina Juliuszy jest bogata. Może dlatego, że nie inwestują? Nie inwestują w wojsko? Ja muszę zainwestować, dobra. Y, mamy trz... Jeszcze jednego bym wziął. Tutaj bym wziął kawalerię. Niech szybko się budują te wojskowe rzeczy, bo trzeba tu pomóc, bo zaraz Rzym nam splądrują. O wiele szybciej niż powinni. No, a tutaj nie wiem, co zrobimy. Coś możemy robić? Ja bym to zostawił i poszedł.
Sir! Sir! March!
O, ja bym na przykład wziął taką armię, sobie przesunął na bok,
General! Splitting the troops!
a tutaj zrekrutował jakoś e, kilku rekrutów.
Sir!
Tych bym dał tu.
Splitting the troops! Orders? Sir!
Kawaleria.
Sir!
I innych macedońskich tu.
Imperator! Imperator!
No, no i git. I możemy ruszać.
Move out!
Budując wieżyczki.
Build tower!
Aż po... To się obronili? Ja bym tu podszedł, zobaczył, co się tam dzieje.
Moves depleted, sir.
Dobra. No to moim zdaniem te, ten region mamy bezpieczny. Moim zdaniem, bo nie wiem, jak jest naprawdę. Ryzykuję trochę go zostawiając bez opieki, ale no cóż. To będzie moje ryzyko. Teraz trzeba się zająć obroną Rzymu, bo tutaj będzie problem. No tak, można się dogadywać. I patrzcie, mamy informację o całej Wielkiej Brytanii. Teraz tam jak wejdziemy, to będziemy mieć już... No. Ścieki w Syrakuzach. Będziemy już mieć informację, co tam robić. Yy, blok. Aha, tu nas zablokował.
Yes. Without delay. Without delay.
Dobra.
Out of moves.
Orders? Onward! Move out! Moves depleted, sir. Build tower.
Budujemy wieżyczki przy okazji na granicy.
Onward! Forward!
Dobra. I co tutaj jeszcze? Ja nim bym podszedł jeszcze pod granicę i wybudował wieżyczkę.
Sir! Forward! Build tower. March!
No. I będzie git. Tu oczywiście się coś nie podoba. Zmniejszamy podatki. Tutaj git, tutaj git. Tu się wojsko będzie, tu się wojsko rekrutuje. No i dobra. Możemy pominąć kolejną turę. Oho, senat. No i git, no i patrzcie, dostał na starość. Questor to jest ten. Um... O, ten człowiek może zacząć karierę polityczną w Rzymie. Co? Jesteśmy najbogatszą frakcją. Patrzcie na to, teraz możemy pójść do Senatu. Miejsca w Senacie, kurczę, trochę mi spadło, ale zobaczcie. Jesteśmy najniżej w rankingu, jeżeli chodzi o ważność. Ale zawsze to coś. Chociaż my tu w większości coś robimy.
Move out! Out of move, sir. Build tower.
Oho, miasto rzymskie. Znaczy, miasto greckie.
Onward!
Idziemy na to, żeby mieć taką przyczółek? Może się przydać taki przyczółek. Najwyżej wycofamy tylko tutaj naszą, nasze statki, żeby patrolowały te okolice.
Fleet ready! Set sail! Out of move, sir!
A i tak to z nimi wojnę mamy. Bo widzę, że tam biją naszych... Yy... Aha, łuczników nie mamy. Może pierw łuki? Bo patrząc, co tutaj, się, co tutaj idzie i co tutaj się dzieje, to ja wątpię, że my to przetrwamy. Ale dobra, widzowie.
Sir, I shall speak with them at once.
A możemy ich przekupić? Mamy honor, przyjacielu. No dobra, macie ten honor. Taki trochę chwiejny, bo jesteście rebeliantami, ale no...
At once.
Dobra. Pójdźmy tutaj.
At once. At once. Honor.
Aha, czyli tędy bym musiał iść przez te...
Cannot do that, sir. Without delay.
Aż tam?
Cannot do that, sir.
Kurczę, tamtędy?
Without delay.
Dobra.
No more moves.
Niech będzie. Ruszajmy. A ja wiecie co, widzowie? A ja na dzisiaj chyba skończę odcinek. Bo troszeczkę się podziało, powalczyliśmy, zdobyliśmy dosyć dużo. Idziemy w, już na Egipt, więc... No to będzie ciekawe, będzie ciekawie w następnym odcinku, bo zdobędziemy piramidy. Przynajmniej się postaram zdobyć piramidy. No ale cóż, ja się z wami tutaj pożegnam z widokiem tego, co nas ciąga na Rzym. I no cóż, w następnym odcinku zdobycie Egiptu oraz obrona Rzymu. Ja się z wami żegnam, tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Do zobaczenia. Cześć!